To znaczy na pewno bardzo cieszy zwycięstwo na, na trudnym terenie. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, jak będzie wyglądał ten mecz. Wiedzieliśmy, że kluczem będzie, będzie wybronienie się przy stałych fragmentach gry i, i czasami dobrą pracą, czasami odrobiną szczęścia. Nam się to udało, za co bardzo dziękuję zawodnikom, bo ten tydzień treningów, wiemy, mamy końcówkę ligi i, i gdzieś to zmęczenie tym sezonem się narasta i ten tydzień na pewno dla zawodników nie był zbyt przyjemny, bo mieli treningi, w których y, zajmowali się tylko bronieniem przy stałych fragmentach gry i, i, i to zaprocentowało. Wiedzieliśmy, że to było kluczem i, i cieszy, cieszy to, że wygraliśmy. Wiedzieliśmy, że musimy wytrzymać ciśnienie i, i czekać na swoją szansę. Taka, taka nam się trafiła w postaci rzutu karnego, i, który wykorzystaliśmy. Cieszy kolejne zwycięstwo i, i coraz lepsze miejsce w tabeli.
Zacznę od gratulacji tutaj e, dla pana trenera. E, co do meczu, no myślę, że tutaj klasyka e, w naszym wykonaniu, tak, pierwsza połowa, dobrze wchodzimy w mecz. Myślę, że nieźle wyglądaliśmy w tej pierwszej połowie. Wiele zagrożenia tutaj ze strony Błonianki. E, nie było sytuacji klarownych, też nie. E, myślę, że mieliśmy wszystko tak naprawdę pod kontrolą, typowo e, na remis, tak. E, połowa w drugiej wychodzimy i po raz kolejny popełniamy błąd, który nie powinien się przytrafić na pewno w seniorach, a już na pewno nie na poziomie trzeciej ligi, bo to są błędy niewybaczalne, tak jak już powiedziałem na poprzedniej konferencji, że takie błędy są niewybaczalne i nie możemy takich błędów popełniać i robiąc takie błędy, no nie mamy prawa spotkania wygrać. Do końca sytuacji zbyt wiele sobie nie stworzyliśmy, także tyle co do meczu. Natomiast no, każdy, kto tutaj gdzieś tam jest zaprzyjaźniony z klubem i, i zna realia naszego klubu i siedzi gdzieś tam w strukturach i jest blisko klubu, to zdawał sobie sprawę, że moja pozycja trenera tutaj no, tak naprawdę pętla była na szyi i kwestia, czy dzisiaj się zaciśnie, czy nie. I ta pętla, myślę, że w dniu dzisiejszym została y, zaciśnięta. Ja oddaję się oczywiście tutaj do dyspozycji zarządu. Wiem, jaka będzie reakcja ze strony zarządu, jaka będzie decyzja, ale no każdy, kto siedzi w piłce, tak, i kto, kto wie, jak to wygląda, no to no zdaje sobie sprawę, tak, że praca trenera tak wygląda, tak, jeżeli są wyniki, jest fajnie i może pracować, jeżeli tych wyników nie ma, no to niestety musi się pogodzić z tym, że tą pracę może stracić i Ja też sobie zdaję sprawę, że tą posadę mogę stracić, a pewnie stracę. I no to, to jest, to jest, to jest, mówię, no nie od dziś w piłkę gdzieś tam gram, siedzę przy piłce i wiem, jak to wygląda i do nikogo nie mam ani pretensji, ani żalu, a już na pewno nie do zarządu i na pewno nie do chłopaków. Jaka będzie decyzja, to zobaczymy i tyle w temacie. Dziękuję.